Musimy o tym pogadać. Jak wygląda obraz wsi i takiego wieśniaka w Polsce, a w Japonii? No to zaczynam. Słuchajcie, ten temat chodzi za mną tak naprawdę już od kilku lat. Trochę o nim rozmawiałam z wami, ale nigdy nie było takiego oddzielnego odcinka o tym, więc dzisiaj pogadajmy o tym. Mianowicie o czym? O tym, czym jest wieś, a dokładnie podejście, ale jakie podejście? Dlatego, że w Polsce, przyznacie sami, wieś, bycie wieśniakiem ma często takie negatywne skojarzenia. W kulturze polskiej wyrosło coś takiego, że bycie ze wsi, bycie osobą, która uprawia rolę, jest to pewnego rodzaju najniższy status społeczny, wstyd, siara. I tak samo wszystkie folkowe rzeczy i takie z tym związane z taką ludowością, no to jest wiadomo, to jest w ogóle wstyd największy. To jest niesamowite, nawet jak teraz mówię o tym, dlatego że ja mieszkam w kraju, który tego wstydu nie posiada. I te dwie kultury są tak ekstremalne. A o czym dokładnie mówię? Zauważcie, że nawet w języku polskim są takie stwierdzenia: ej, ty wieśniaku, nie słoma, smoła, tylko słoma, słoma z butów. I w ogóle ten syndrom wieśniaka jako kogoś gorszego bardzo mocno urósł w kraju, który tak naprawdę, <laughs> tak jak każdy kraj kiedyś, był jedną wielką wsią. Ogólnie, jeśli chodzi o Polskę, zobaczcie również też na filmy, nawet na ten kultowy Same swoi, nie ma mocnych kochają albo rzuć. Jest to takie trochę prześmiewcze, oczywiście kultowe, wszyscy kochają te teksty, no ale śmieszne, no bo ze wsi jeszcze takie zabuga, nie, ziomy, nie? I w ogóle, czy u Pana Boga za piecem, w ogóle beka z Podlasia, tak, no bo o Jezu, tam jest tyle wsi i oni tak śmiesznie mówią, nie? Albo w ogóle, że tam nic nie ma i tak dalej. Więc w ogóle wydaje mi się, i zapraszam Was też do otwartej dyskusji na ten temat, że w Polsce nadal jest takie przeświadczenie, że wieś to jest coś gorszego.
Co jak się zastanowimy tak logicznie, trochę odchodząc od, bo dlaczego w ogóle tak urosło? Ja też nie będę się absolutnie tutaj bawić w historyka polskiego, bo ja od razu mówię, ja no nie mam o tym pojęcia, nie będę tutaj udawać eksperta, jeśli chodzi o polską historię, czy też chociażby kulturę ludową, ale to, co się teraz dzielę, jest tylko moim spostrzeżeniem, ponieważ tam przecież mieszkałam, a po drugie też bym chciała tutaj przedstawić na podstawie tego kontrastu do Japonii. I wiecie co, wracając już do tego meritum, dla mnie zawsze wydawało się, że no Podlasie załóżmy jest normalne. Tylko później to zaczęło mi kolidować, kiedy załóżmy przeprowadziłam się, słuchajcie, do Krakowa, to nieraz jak ktoś się pytał, a skąd ty jesteś? No z Podlasia. A, Polska B. Takie. Co? Albo jak ktoś przyjeżdżał z innej części Polski do Podlasia i załóżmy odwiedzić mnie, nie odwiedzić Podlasie, tylko odwiedzić mnie, to było takie, ej, ale to jest ładnie. Takie, no co ty, nie powiesz. Oczywiście ja od razu chcę powiedzieć, ja nie jestem ze wsi, mimo że tutaj już kilka osób próbowało mnie pocisnąć, albo ty jesteś ze wsi. Ze wsi jesteś. Tak, ze wsi Białystok. <laughs> I właśnie te ciśnięcie w narodzie polskim, że ej, ty jesteś ze wsi. Jakby to było w ogóle obraza. I teraz od razu przejdę do tematu oczywiście, na którym się znam i w którym siedzę i w którym też mieszkam. Czyli jak to wygląda w Japonii, w kraju tak innym. I też tak można wydawać się tak technologicznie rozwiniętym i tam stratatata, ale wiecie, pocztówki, które wam wysyła telewizja, prasa i ogólnie popkultura to jest jedno. Japonia ogólnie, musicie wiedzieć, jest krajem bardzo rolniczym. I większość osób, które nawet teraz mieszka w Tokio, to mają rodziny na już tych, nazwijmy tak, nie, wsiach i im smoła, znowu smoła, słoma z butów wychodzi. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo w Japonii w ogóle nie ma czegoś takiego, że słowo murabito, czyli właśnie wieśniak, osoba ze wsi, jest jakąś obrazą, jest jakąś obelgą. Absolutnie nie. Murabito po prostu stwierdza, że to osoba, która sobie mieszkała na wsi i to tyle, jest koniec tematu. Nie ma tam żadnych, wiecie, podtekstów, że jesteś gorszy, że jesteś jakimś plebsem, sratatata.
Ogólnie musicie wiedzieć, to co zawsze, załóżmy ja, jak myślałam o osobach ze wsi, że przecież to są ludzie, którzy są tak naprawdę lepsi, bo jak załóżmy przyjdzie zombie apokalipsa i się wszystko spierdoli, to oni będą wiedzieć, jak kurwa posadzić żyto, proso i tak dalej, jak w ogóle ogarnąć orkę, a te mieszczuchy to będą siedzieć i kurwa gryźć te kawałki asfaltu, co zostały. Tak będzie. I taka jest prawda. Wiecie, tutaj ja już troszeczkę żartem, ale wiecie, o co chodzi. W Polsce zauważyłam taki, że to wyrosło może ze względu na komunę, za to, że wszystko było tak zamknięte, a tam Zachód się rozwijał, a Polska dalej siedziała w czarnej dupie i nic się nie działo, więc później jak zobaczyli, że tam jest jakaś Ameryka i tam jest cola i tam są adidasy i tam w ogóle dolary i w ogóle życie zajebiste. I później ludzie emigrowali, znaczy wcześniej też emigrowali oczywiście. I później jak już skończyła się komuna i przyszedł ten taki właśnie zachodni kapitalizm, to zaczęło się w ogóle takie, nie wiem czy od wtedy, jeśli mamy tutaj historyków i osoby, które siedzą w tym bardzo mocno, to koniecznie, koniecznie napiszcie, jak to w ramach, jeśli wiecie, kiedy to można powiedzieć się zaczęło. Chociaż to może tak naprawdę było zawsze, bo zauważmy na młodą Polskę i chłopomanię, gdzie że zawsze była tam wieś fefe, a później stała się chłopomania i folkomania i raptem wieś była cacy. No nie wiem, nie wiem, już nie będę tutaj dywagować, ale wróćmy do Japonii. No słuchajcie, tutaj jest zupełnie inaczej. Tutaj ogólnie jest wielka duma z rolnictwa. Dlaczego? Ogólnie ja mówię zawsze tak naprawdę, że Japonia to nie jest kraj sushi, ramenu, samurajów ani gejsz. To jest kraj rolnictwa, to jest kraj tambo i hatake, czyli pól ryżowych i zwykłych pól. Tutaj pola są wszędzie, słuchajcie, nawet tutaj w Tokio są kurwa wszędzie. I to jest zawsze... I tutaj są takie jakby małe sklepiki, ktoś ma hatake, czyli pole i z tego pola zbiera sobie swoje warzywka i je sprzedaje i są takie bezobsługowe sklepiki, że masz koszyki wypełnione właśnie tym dobrem, co uhodował dany hodowca na swoim mini poletku i możesz sobie wziąć. I się do pudełeczka wrzuca, pieniążka bierzesz sobie, dziękuję, do widzenia. To jest też piękna kultura, uwielbiam ją. To jest takie tutaj, tutejsze.
Jest tu pełno pól, jest tu pełno roli, jest tu pełno osób, które zajmują się rolą. I fajna z takich fajnych ciekawostek, jak idziesz do sklepu, oczywiście nie w każdym, ale możecie znaleźć takie właśnie sklepy, gdzie załóżmy na opakowaniu dumnie pan rolnik swoje załóżmy pomidorki, czy swoje, słuchajcie, marcheweczki, czy inne tam gobo, czyli orzeń ożeń się. Emi, ożeniłam się. Korzeń ostropestu reklamuje radośnie ze swoją twarzyczką i to jest takie fajne. Ogólnie wiecie co, w Japonii większość to są takie, słuchajcie, malutkie miasteczka, które tak naprawdę można śmiało mówić, że to są wsie. Jodzian jest z miasta. Ale jak tam pojedziecie, to powiecie, że to jest wieś, bo to tak naprawdę jest bardzo małe miasto, które jest pełne pól i pełne gór. Pełne. O, naokoło są góry, jest pełno pól i no to jest tak naprawdę taka wieś. Absolutnie nie mówię to nic obrażając, bo dla mnie to nigdy, że ktoś jest ze wsi, czy to jest wieś, to nie była nigdy, nigdy w życiu żadna obelga. I tutaj zauważcie, że dalej po części te słowa są używane. Ja też się przyznam, że nieraz, że ej, ty wieśniaku, mimo że o wieśniakach, o osobach ze wsi nie myślę w sposób negatywny, to zobaczcie, jak w język japoński, te słowo jako obraza wieśniak weszło bardzo mocno. Musicie to zauważyć, bo to trudno nie zauważyć. Ogólnie cała religia japońska, ta rdzenna, jest oparta na kulcie ryżu, na kulcie ziemi, więc jest to kulturowo również bardzo ważne. W niektórych takich, można powiedzieć, wiecie, widzicie, ja to robię bardzo duże cudzysłowia, takich dożynkach, świętach poświęconych Bogom, nawet sam cesarz występuje i bierze udział. Więc no to tutaj jest niezwykle bardzo zakorzenione. I to jest piękne i to jest niesamowite i też jest bardzo kontrastowe. Druga rzecz, którą chciałabym poruszyć w tym wideo, jest ogólnie folk. I też właśnie taka ludowość, jeśli chodzi o stroje. Zauważcie, że w Polsce stroje ludowe to często są stroje, które przede wszystkim są kojarzone z grupami tradycyjnymi, jeśli chodzi o folk, może nie o folk, tylko o taniec i śpiew. Jakieś Mazowsze i takie jakieś grupy, które się zbierają w danych miastach czy wsiach, ćwicząc jakieś tam właśnie regionalne pieśni i tańce.
Ale tak naprawdę, jak się zastanowimy, to nie macie tak jak w Japonii, że nie wiem, babcia ma w szafie nie strój. Może niektórzy z was mają, no ale tak ogólnie, tak porównując te dwie kultury, to faktycznie gdybym ja rozmawiała z Japonką i gdybyśmy rozmawiały o kimonach, to ja bym mówiła i ona, że faktycznie ta kultura noszenia kimon też obumiera w Japonii, coraz mniej ludzi nosi, ale w porównaniu z waszą, tak, to bym już mówiła, że no dalej się nosi, bo właśnie ten kontrast jest bardzo duży. Mimo że mało ludzi nosi w Japonii kimona, to nadal są noszone, zwłaszcza też są bardzo mocno nakierowane na pewne święta, na pewne wydarzenia, takie ochy, achy, celebracje, a w Polsce również też dużo z Was pisało mi, że w waszych regionach to jak co najwyżej właśnie jakieś tańce i śpiewy, czy jakieś tam duże te celebracje takie bardziej kulturalne, regionalne się w niektórych rejonach zakłada. Ale zobaczcie, że nie ma takiej kultury noszenia stroi ludowych na co dzień. I ja nie mówię o takich, wiecie, wyjebanych sukienkach, takich tych pięknych, jak załóżmy z Łowicza czy krakowskie, takie jebutwa mać, ponieważ to i tak, jeśli chodzi o sam folk, to były odświętne stroje. Ja mam na myśli wszystkie stroje ludowe, te, które kiedyś wasi przodkowie nosili i na święta, ale te, które nosili codziennie, czy jakieś zwykłe sukienki. Nie ma tego, zauważcie. I szkoda. I to jest bardzo duża szkoda. I ja mam taką nadzieję w serduszku, że zbierze się jakaś grupa osób, że może ktoś to tak, wiecie, bardziej z pompą, że i jednak tą kulturę trzeba, uważam osobiście, przywrócić. Macie niezwykłe narzędzia i macie niezwykle łatwy dostęp do zajebistych źródeł. I uważam osobiście, że na początku zagłębić się, co mam naokoło, co mój region ma ciekawego, ukrytego, jakie są ciekawe historie, jakie tutaj właśnie demony słowiańskie były, jakie tutaj były tradycje, przesądy, jakie ciuchy nosi. Ale wracając jeszcze do koncepcji wsi, to tak jak powiedziałam, jest to niezwykły kontrast. I pewnie wy macie sami, jeśli jesteście ze wsi, jakieś tam przykre doświadczenia. I to jest straszne, że nadal ten tekst jako ej ty wieśniaku, słoma z butów jako coś negatywnego, ogólnie bycie ze wsi jako bycie jakimś gorszym sortem człowieka. Dalej w narodzie polskim jest ta stygma tego wieśniaka, prawda? I to jest kurwa straszne.
Wiecie co, tak naprawdę powiedzmy to sobie szczerze, cała Japonia to jest tak naprawdę jedna wielka wiocha, ale w absolutnie pozytywnym tego słowa znaczeniu. To jest tak swojsko, tak miękko. Oczywiście mamy Chushimbu, czyli właśnie załóżmy Tokio i jego centrum, gdzie tam macie te budynki i to wszystko jest takie betonowe, ale wyjedźcie trochę bardziej, troszeczkę, chociaż trochę z Tokio. Tego Chushimbu i zaraz będą i poletka, i będą, wiecie, rolnicy i tak dalej, i będzie tutaj babcia miała swój ogródek, a tutaj pan będzie miał ciaba takie, czyli małe poletko z herbatą. No, to jest takie smaczne. I tutaj nie ma takiego, ej, ty jesteś ze wsi, że wszyscy są z tych mini miasteczek, małych miast i samych wsi, małych miast, które i tak wyglądają jak wsi i ze wsi. I to jest normalne, to jest fajne. Zresztą myślę, że to jest też największy urok Japonii. I to jest ta najprawdziwsza Japonia. Bo to jest ta Japonia przed tą całą, przed tym boomem gospodarczym, bo tak naprawdę wyglądała. Duży kontrast jest dbałość o kulturę. Oczywiście, jeśli chodzi o Polskę, pamiętajmy, że Polska przyjęła chrzest i nie tak jak w Japonii, gdzie religia Shinto synkretyzowała się z buddyjską i stały się tak naprawdę jednością i dopiero w erze Meiji zostały rozdzielone znowu. Ale w Polsce przyjęto chrzest, a z chrzestem nie było synkretyzacji, synkretyzmu tych religii, tylko było wypierdalać i nazwanie rdzenną religią polską, tak, jako pogańską. To jest kurwa w ogóle już hit dla mnie. Że ja tu żyję, ja tu egzystuję, jestem obywatelem tego kraju i moim obowiązkiem też takiego serca jest promowanie tej kultury, pokazywanie jej piękna. I co mogę zrobić? Na przykład właśnie to, co robię teraz, że noszę tradycyjny japoński strój, czyli kimono. Ale nie tylko takie, załóżmy, kimono, które często może Wam się kojarzyć, czyli właśnie jakieś takie tomesode właśnie z jedwabiu, jebutwa jomaś, takie wiecie, nie? Takie, o takie. Ja takich nie noszę, mam. Ale nie noszę, bo to są takie bardziej, można powiedzieć, słuchajcie, odświętne kimona. Nie, nie, ale to nie jest mój typ. Pochylmy się też nad strojami, nie takie, jak już chcecie wchodzić w folk, załóżmy polski, to nie nad takimi wybitnymi, jak wiecie, jakieś takie odświętne do tańca, jak teraz są skojarzone do tańca, tylko zobaczcie, co nosili kiedyś ludzie na co dzień, bo też są takie stroje. Ja nie wiem, więc od razu mówię, ale załóżmy, jeśli chodzi o kimono, to dzisiaj mam takie typowo casualowe kimono, które jest kimonem bawełnianym i może dla wielu z Was wydawać się nudne, zwykłe, przeciętne, to wiele Japonek Od takiego, proszę Państwa, kimona wybierze bardziej takie, bo prostota jest ważna, ale poza tym chciałabym też pochylić się nad kimonem prostego ludu, bo ktoś do mnie ostatnio napisał, że nawet ostatnio, wczoraj, że no bo kimono to jest takie odświętne i u was to też się tak nosi. Hola, hola, basta. Kimono to jest kimono. Kiru no mono, kiru mono, kiru no mono, czyli rzecz do noszenia. Kiedyś wszyscy nosili i były różne kimono. Kimono to nie jest tylko to. To nie jest tylko jedwabna rzecz. To nosiła szlachta, to nosiły bogate kobiety z Edo i tak dalej, i tak dalej. Ale przecież wieśniacy nie chodzili nago. I prosty lud mieszczański też nie chodził nago. Załóżmy, musicie wiedzieć, że ten tego typu materiał, to warto go zapamiętać, bo on może się wydawać również bardzo prosty, taki nudny, nawet taki kiczowaty. Kiczowaty nie jest, bo te kimona wcale nie są takie tanie, proszę Państwa. To jest tak zwany kasuri. Kasuri zostało wymyślone przez 16-latkę. Tak jest, dobrze słyszycie. Chyba w erze Edo, późnej erze Edo. Chyba jakoś tak. Nie będę wymyślać, dokładnie nie pamiętam. I dziewczyna wymyśliła je, dlatego że szybko się je tka. I to nosiły zwykłe mieszczanki. Zwykłe mieszczanki, zwykłe też kobiety na wsi. I to bardzo mocno kojarzy się z kobietami pracującymi. I to jest mimo wszystko też pełnowartościowe kimono. To nie są tylko takie jedwabne jebutwajomacie, tylko to załóżmy też jest kasuri. To są takie kimona. I ja załóżmy, zresztą znacie już mój styl, ja wolę bardziej takie zwykłe kimona bawełniane niż takie o homongi, jebutwajomacie, dzień dobry. No piękne są, ale ja je nazywam pięknymi tubami, bo w świecie kimon jest tak, że jak nałożysz taką piękną tubę i do tego piękne obi, no to tyle, jest nuda. Tutaj można się bawić, można pracować i w Japonii też jest tak, że zauważycie, że dużo kobiet wybiera jednolite. Załóżmy, tutaj mam taką bluzę, ale załóżmy, wybierze sobie w takim kolorze i sobie nosi. I takie, ale gdzie zagraniczniki wybierają najczęściej furisody. Jeśli ktoś tutaj jest i ma taką chęć, zróbcie jakieś, kurde, rewolucję faszonową i w ogóle kulturową. Zróbcie coś. Bo jak tak dalej będzie, to kurwa cały świat się stanie kurwa TikTok. A ja tego nie chcę. A jak ja czegoś nie chcę, to trzeba zrobić, żeby było inaczej. Bo tak mówi cesarzowa. Dobrze, czekam na wasze komentarze, na wasze przemyślenia i widzimy się już niebawem na kanale. Dziany, matany, bye.